Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony wasz Coolphone Budowlaniec <laughs> i witam was na Brodaci jeden trzynaście. Tak jestem sobie na takiej yy, kupcie, kupce piasku, na takiej hałdzie. Yy, nie bez powodu ten piasek też tutaj się znalazł przy tej ładowarce, yy, którą ostatnio budowałem, bo zresztą mówiłem, że tutaj będę potrzebował troszeczkę miejsca na coś. Yy, a na co? Yy, a na coś, co będzie ten piasek tutaj na teren budowy przywozić i no bo no, no, no wiadomo, nie? No, no jakoś trzeba ten materiał tutaj przywieźć. No i najlepiej to zrobić przy pomocy mm, ciężarówki. Ciężarówki czteroosiowej, tak zwanej popularnie na budowach czteroośki. I, i taką sobie tutaj dzisiaj planuję zbudować. Tylko czekaj, to źle zrobiłem. <laughs> To miało iść tak, aha, dobra, nie wziąłem sobie tych klocków jeszcze wystarczająco dużo, bo planowałem inne, inne kółka na samym początku. A, no nic, braknie mi pewnie materiałów, jak zwykle. Ale to spokojnie, ja sobie to na szybko dorobię. <laughs> Dam radę. Zobaczę, może mi się coś przepaliło. No i ten nie ma tak fajnie na samym początku, nie? Aha, bo to się nie przepala, jak mnie tutaj nie ma. Eee... Jak na złość, nie? A sobie myślę, na cholerę mi tyle tego netherracka, po co ja to będę, po co ja to będę zużywał? E, dobra, jedenaście, no mm, pewnie braknie nadal, ale nic, chociaż sobie jedną stronę kółek zrobię. E, i, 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 i to by było i, i, i. <laughs> I, i, i. I. Dobra, tutaj mamy raz, dwa, trzy odstępu, tutaj kółko, czekaj, tak? Nie, to mi wyszło za mało. Mm, tutaj, tak. I oczywiście standardowo mm, projekt, projekt jest robiony na singlu. Jak to, jak to ja. I, i przyznam się, że to jest chyba pierwszy projekt, który robiłem dwa razy. Bo za pierwszym razem nie wyszedł mi taki jak trzeba, jak powinien wyjść. I, i, i... Znaczy się, wyszło ok, tylko wyszło mi to wszystko małe w stosunku do całej reszty. I tutaj jest problem. Znaczy się już nie jest problem, bo ja sobie z tym poradziłem, ale... <laughs> No ale wiecie, o co chodzi, nie? Tak, tutaj ośki od kółek, tu się trochę rozpędziłem. Tak? Chyba? Czy nie? Nie, nie rozpędziłem się. No kurczę, drugie kółka będę musiał dorobić dopiero potem. No ale mówi się trudno. Tutaj będzie przód maszyny. Więc trzeba jej jakąś ramę zrobić.
Powiedzmy, że to będzie coś takiego. Kurde, cały czas mam wrażenie, że mi gdzieś tutaj creeper zza pleców wyłazi, nie? Masakra, po prostu takie budowanie po ciemku. No ale co zrobisz, no? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Tutaj się nie da czasu niestety zmieniać. Dobra, teraz drugi poziom. Dobra, czekaj sobie, nie wziąłem tego od razu więcej, nie? Bo, bo, bo pewnie będę latał po, pojedynczo, jeszcze będzie mi lagować, jeszcze się będę stresował. A! Puszczaj mnie. Dobra, to sobie to wezmę. Wszystko. Zrobię sobie tę ramę i, i, i... Wiecie co? Ja w tym momencie to utnę. W tym momencie zrobię cięcie. Widzimy się, jak zrobię ramę i dokończę sobie kółeczka. Rama i kółka gotowe. Oczywiście Coolphone lama. Poszedłem sobie dorobić tak, no, tego netherracka, tych cegieł netherowych, tylko się okazało potem, że ja to oczywiście w shulkerze mam tego mm, odpowiedniej ilości no, odpowiedniej ilości netherracka, tych cegieł. No ale kto by zaglądał do tego? Kto by zaglądał yy, do jakichś tam shulkerów czy, czy, czy coś, nie? Po cholerę to komu potrzebne? No dobra, nieważne. <laughs> Nieważne. Dobra, trzeba zrobić teraz kabinę. Teraz, żebym ją zrobił dobrze. Tu było tak i tutaj już szło. Aha, tylko tutaj jeszcze mogę tutaj raz zabudować. Eee, tyk. Aha, tutaj, tutaj teraz to muszę wyjść. Kabina, tutaj pyk. Yy, tutaj tylna szyba. Mm, tutaj pójdą boczne szybki. To w sumie mogę dach od razu zrobić przecież, nie? Tak. Tak samo tutaj. Nie tu. Tutaj to już nie. Mm, to się zastanawiam, czy by tej kabiny od razu w środku nie zrobić, żebym tutaj potem nie musiał do tego wracać. E, I chyba tak sobie zrobię. E, tutaj oczywiście cały kokpit, tylko to sobie zrobię, zrobię przejście z kokpitu. E, tak, tu szyba będzie troszeczkę zasłonięta, ale no co zrobić? E, tutaj mogę to zadaszyć całkowicie. E, I teraz tak. Wziąłem sobie, wziąłem. Dobra, chociaż tyle sobie to wziąłem. E, tutaj oczywiście fotel pasażera. Fotel kierowcy. Tak, tutaj jest dość sporo miejsca ogólnie w tych ciężarówkach. Tutaj jest... E, w sumie tak to zrobię.
Taki, taki środek, no bo tutaj ogólnie w samochodach ciężarowych w tym miejscu jest, pod kabiną jest po prostu silnik, no i tutaj jest skrzynia biegów i tak dalej. Także wiecie, że no, żeby to tak, tak było w miarę realistycznie, no nie? I dobra, teraz tak, tutaj muszę tę szybę dokończyć. Tu se pierdykniemy grilla od tego samochodu. Jeszcze by się jakiś zderzak przydał, nie? Yy, tutaj jest środek, więc tu sobie pierdykniemy taki jakiś zaczep. Hmm, tutaj schodek jeden, schodek drugi. Schodek jeden, schodek drugi. Yy, od razu mam to, to sobie od razu zrobię światła w tej maszynerii. Yy, tyk, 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 tyk. I tutaj oczywiście jest cooldown na używanie ramek. I jak ja to normalnie, jak ja to kocham, nie? No ale dobra, mamy, aha, jeszcze by się przydało zrobić jakiegoś takiego grilla fajnego, chłodzącego. Pięknie. Przód mamy. E, przynajmniej tak wstępnie mamy przód. E, I teraz mm, coś, co, co e, spędza mi sen e, z powiek, e, znaczy się sen z powiek, no może trochę za dużo powiedziane. E, chociaż nie, jeszcze sobie to podokańczam. Tutaj takie drobne szczególiki. E, I, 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 i biorę się za budowanie całej paki, w której się materiały przewozi. A tam już będzie troszkę zabawy i tutaj na pewno, na pewno zrobię, sobie to mogę zrobić tak, będzie to ładnie wyglądało może, co? Z takim, takim tyłem podciętym, nie? A zobaczymy, jak to wyjdzie w efekcie końcowym. No, cała paka, no to będzie, będzie dużo zabawy. Dobra, tutaj wstępnie to mamy, idę zmienić materiały. Zaraz zobaczycie, dlaczego to jest takie skomplikowane. Tak, czarny mi się jeszcze przyda. Ale jak zobaczycie tutaj te ilości tego materiału, to normalnie masakra. <laughs> Ja się już boję. To sobie na wszelki wypadek wezmę. Wychodzę na górę. No i właśnie, tutaj trzeba zabudować to. Czekaj, źle to zrobiłem. Tu miało być tak, tu miało być tak. To jeszcze ten silnik wystaje z tyłu, nie? No. Cała paka kiprująca. I tutaj to już normalnie te ilości schodków, jakie tu mam do postawienia, to już mnie przerażają. Dlatego w tym miejscu robię cięcie i, i, i dopiero was pokażę wam dopiero efekt końcowy, bo naprawdę tutaj wiem, że mi chwilę zejdzie, także, także widzimy się, jak to skończę sobie, ok?
No, tak jak się spodziewałem, budowanie bez flya takiej kiprującej paki to będzie e, ciężki temat. <laughs> Dlatego się właśnie trochę obawiałem tego budowania tutaj, bo, bo wiedziałem, że to muszę bez flya robić. E, a nie jest to wcale, a wcale proste. E, jeszcze jednej rzeczy mi tutaj brakuje, która przydałaby się tutaj, żebym ją zrobił, bo, bo nie zrobiłem. E, mianowicie tylna burta, która tutaj sobie jest otwarta. I, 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 i się tutaj i kipruje. Tylko czekaj, teraz którą stronę te schody mam w to, dobra. No bo jakoś ten towar trzeba dowieść, żeby go nie zgubić. Dlatego tu jest tylna burta, która się otwiera po prostu yy, podczas kiprowania. Jeszcze chyba jeden poziom. <clears throat> Ona jest tak skonstruowana, że w momencie jak się pakę całą opuści na dół, nie? To ona się na takich zatrzaskach zatrzymuje i ona się nie jest w stanie sama otworzyć. W momencie jak się kiper podnosi do góry, sorry, mi jednego schodka zabrakło, jak się kiper podnosi do góry, to te blokady się zwalniają i po prostu jest się w stanie otworzyć. Dobra. Pasowałoby jeszcze, jeszcze jedną rzecz zrobić. Mianowicie jakieś siłowniki, które by całą tą pakę podnosiły. No co mi tu ladżysz? Ogólnie, yy, jeśli by ktoś się pytał, yy, na bazie czego to buduję. <laughs> No i to jest problem. Bo w sumie tak, na, na, można powiedzieć, na bazie wszystkiego i niczego. Yy, po prostu takie, to, jeśli będziecie sobie chcieli znaleźć coś takiego, to po prostu musicie gdzieś tam w Google'ach wyszukać sobie ciężarówka czteroosiowa, albo po prostu czteroośka sobie wygooglajcie, coś takiego znajdziecie. Czy to będzie M A N, czy to będzie Scania, czy to będzie, nie wiem, Volvo, Mercedes, cokolwiek. One wszystkie wyglądają bardzo podobnie, różnią się po prostu, troszeczkę się tam różnią kabiną, jakoś inaczej mają tą, tą grilla całego, przód troszeczkę inaczej zrobią, troszeczkę inne drzwi, ale to jest, ogólnie to wygląda wszystko, wszystko wygląda identycznie. Mówię, to różnią się tylko drobnymi szczegółami, no i oczywiście tam konstrukcyjnie jakieś tam inne silniki i tak dalej, i tak dalej, nie? Ale, ale, ale tak na, na pierwszy rzut oka to się po prostu nie różnią totalnie, totalnie się nie różnią niczym. Dlatego też tutaj się nie, nie bazuję na jakiejś konkretnej marce, żeby nie robić reklamy, znaczy, że się, w sensie nie zapłacili mi, nie? <laughs> Nie zapłacili mi za reklamę, to co i będę reklamował, nie? Pff, nie ma tak lekko, nie? No, w każdym razie to jest po prostu yy, no ciężarówka, wywrotka, nie wiem jak to nazwać, e, czteroosiowa po prostu. Tak zwana w skrócie czteroośka, popularnie na budowach to się po prostu na to mówi czteroośka i, i, i każdy na budowie wie, o co chodzi. A przynajmniej ten, co się zajmuje robotami ziemnymi. <laughs> Dobra, siłowniki są. W sumie tak już chyba wszystko praktycznie mamy zrobione. Yy, jeszcze by to się przydało, żeby no to jakiś piasek wysypywało to to, nie? Więc tutaj dorobimy teraz piasku, że to faktycznie przywiozło piasek, a nie cholera wie co. I to przywiozło tutaj piasek na budowę. Yy, ładowarka sobie ten piasek z budowy rozwozi gdzieś w różne miejsca. Yy, gdzieś po terenie budowy. No bo tak to się zazwyczaj odbywa, nie? Że po prostu albo takimi czteroośkami się przywozi materiał, ewentualnie jak jest w miarę dobry dojazd, nie ma jakichś tam strasznych problemów z dojechaniem, w sensie, no nie wiem, jakiś, nie jest jakiś to trudny teren do dojechania, jest to utwardzony dojazd, to też stosuje się po prostu normalne e, ciężarówki, tak zwane tiry, jak to niektórzy mówią, łódki, patelnie, jak to kto woli, e, na których się taki materiał na budowę przywozi, ale to pod warunkiem tylko i wyłącznie, że jest e, dobry dojazd, bo, bo w przeciwnym wypadku to po prostu są to cztery ośki, z tego względu, że e, te właśnie cztery ośki, czasami trzy osiowe, bo są te takie trzyosiowe ciężarówki, nie tylko cztero, e, mają napęd co najmniej na dwie, na dwie osie tylne, a bardzo często jest, zdarza się tak, że jeszcze mają dodatkowe przednie osie napędowe, więc po prostu ona jest w stanie w cięższy teren wjechać, nie? Dobra, tutaj troszkę tego materiału, tutaj jeszcze trochę tak tego piachu walniemy, że on tutaj się sypuje niby czy coś, nie? No. A, a takie, takie yy, ciągniki siodłowe z naczepami, no niestety, no w ciężkim terenie nie ma opcji, bo naczepa nie ma napędu, a jest tam zazwyczaj trzy osie w tej naczepie, dwie czasami, no to już zależy jaka, jaka patelnia, jaka ta naczepa. No i po prostu wjeżdżając w kiepski teren <laughs> już, nie wyj- już się nie wyjeżdża. <laughs> No chyba że z pomocą koparki lub czegoś innego, co jest, jest was w stanie wyciągnąć. Oj, skończył mi się piasek. No i dobra, musi zostać ten piasek tak jak jest. No. Mm. Chociaż w sumie tak wychodzi na to, że ja bym tu się spokojnie zmieścił praktycznie bez cięć większych, bo nawet nie zajęło mi to jakoś tak strasznie dużo czasu do budowania. A w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, troszeczkę łyżka się zmieniła tutaj, bo się troszeczkę ostatnio rozpędziłem i zrobiłem za dużą łyżkę. Za dużą łyżkę w stosunku do całej ładowarki. No, jeszcze by się przydało koguty zrobić. E, tylko czy ja mam, kurczę, czy ja mam tutaj w kontenerze Yy, pomarańczową terakotę. Bo, bo nawet nie wiem, powinienem chyba mieć, ale mogę się mylić. O, jeszcze jest, akurat. Dwa koguty, machniemy na dachu, yy, żeby miało co piać. Ale koparka, ładuj się. O, przylażyło. I wzięło mi to, wzięło mi. No dobra, koparka, loading, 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 bo ty jesteś ładna. Kurczę, naprawdę, tak mi się ta koparka cholernie podoba, serio. No, fajne mi te maszyny to wychodzą, ja nie mówię, że nie, ale ta koparka to po prostu wyszła mi przegenialnie. Przegenialnie. Chociaż ładowarka też niczego sobie, bo ładowarka też fajnie wyszła, ale ta koparka. Jest ona jest piękna. <laughs> Jaram się, wiem. Eee, aha, koguty miałem zrobić, dobra. Bo sobie się idę po coś, tylko nie wiem po co. Eee, tylko czy ja mam ramki przy sobie? No po, po cholerę komu ramki, pewnie. Pewnie, Coolphone, po co ci ramki? Normalnie, ja nie wiem. Dobra, idę jeszcze raz. <laughs> Yep, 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 yep. Dobra. Myślę, że tutaj będą dwa, ok. Dwa kuraki pomarańczowe, czyli budowlane, bo niebieskich i czy czerwonych nie wolno stosować w takich maszynach, nie? Mm, no okej. No, gdzie mnie to spadowywujesz? No i przecież ciężarówka gotowa, normalnie jak ta lala, nie? Piękna jest. No, dowozi nam tu piasek na budowę. I dzięki temu mogą powstawać te małe domki, których jeszcze nie rozbudowałem, ale dobrze idzie weekend y, majowy. To może, może znajdę na tyle czasu, żeby to y, troszeczkę y, jakoś rozbudować sprytnie. Taką nadzieję. <laughs> Dobra, ja bym sobie gdzieś skoczył na tą ładowarkę. Może po piasku sobie skoczę na ładowarkę, żeby się tu z wami ładnie pożegnać. Ja w sumie mogę, mogę stąd. Nie, no z ładowarki, ja co sobie będę. Ha! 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 O, chociażby stąd, proszę. Tu sobie wyjdziemy. No, na tle ciężarówki wysypującej piasek. No, także dziękuję wam serdecznie za obejrzenie. Mam nadzieję, że taki odcineczek się wam podobał. Eee, jeśli tak, to oczywiście dajcie tę łapeczkę w górę, nie? No, nie żałujcie se, nie? Dajcie mi motywację do kolejnych budowli. No, a ja się zmywam. <laughs> No, dzięki i trzymajcie się ciepło. Pa, pa!